To encyklopedia ras, ale przede wszystkim encyklopedia świadomych decyzji. Istnieją psy, które nie wchodzą do pomieszczenia, lecz je zawłaszczają. Kiedy patrzysz na Akitę amerykańską, nie widzisz jedynie zwierzęcia, ale potężną, niemal posągową bryłę mięśni przykrytą gęstym futrem, która emanuje spokojem godnym stoika. To wyobrażenie o majestatycznym obrońcy, który bez mrugnięcia okiem stanie między twoją rodziną a niebezpieczeństwem, jest niezwykle silne i przyciągające. Jednak ten obraz często przesłania codzienność, która bywa znacznie mniej epicka, a znacznie bardziej wymagająca fizycznie i psychicznie. Ta encyklopedia zawiera najważniejsze informacje o rasie, ale też życie w praktyce, charakter, wymagania i problemy. A decyzja zostaje po twojej stronie. Wyobrażasz sobie psa, który kroczy dumnie u twego boku podczas miejskich spacerów, budząc podziw przechodniów, podczas gdy rzeczywistość może zaserwować ci walkę o każdy metr smyczy i konieczność ciągłego monitorowania otoczenia w poszukiwaniu innych zwierząt. Akita amerykańska to nie jest pies, którego można po prostu mieć. To pies, którego trzeba umieć poprowadzić przez świat, który on sam postrzega jako miejsce wymagające stałej kontroli i hierarchii. Ta rasa to test dla twojej cierpliwości, siły fizycznej i przede wszystkim stabilności emocjonalnej. Jeśli szukasz wesołego kompaniona do rzucania piłeczki w parku pełnym innych psów, ten majestatyczny olbrzym może okazać się twoim największym życiowym nieporozumieniem. Zanim dasz się uwieść jego niedźwiedziemu spojrzeniu, musisz zrozumieć, że za tą fasadą kryje się instynkt, który kształtował się przez dekady w surowych warunkach, z dala od współczesnych oczekiwań wobec psów towarzyszących. Świadomy wybór. Widzisz majestatycznego, potężnego psa o wyglądzie niedźwiedzia i myślisz, że to idealny, spokojny towarzysz niedzielnych spacerów po parku. Rzeczywistość to jednak brutalna konfrontacja z siłą fizyczną i charakterem, który nie uznaje kompromisów. Wybór tej rasy to decyzja o wejściu w relację, gdzie twoja pewność siebie jest testowana każdego dnia, a błąd w ocenie sytuacji może kosztować spokój całego osiedla. Nie kupujesz psa, kupujesz zestaw obowiązków i konieczność bycia liderem, który nie musi krzyczeć, by być słuchanym. Zanim jednak przejdziemy do tego, jak poradzić sobie z jego niezależnością, musisz wiedzieć coś, co całkowicie zmienia postrzeganie jego instynktów. A o czym powiem więcej przy omawianiu największych wyzwań i zaskoczeń w dalszej części filmu. Minimum wiedzy encyklopedycznej.
Akita amerykańska to rasa, która swoją historię dzieli z Akitą japońską aż do momentu po II wojnie światowej, kiedy to drogi tych dwóch typów ostatecznie się rozeszły. Amerykańscy żołnierze wracający z Japonii byli zafascynowani psami o potężnej budowie i imponującej odwadze, wybierając do hodowli osobniki większe i bardziej masywne. W efekcie selekcji powstał pies znacznie cięższy od swojego pierwowzoru, o głowie przypominającej niedźwiedzia i szerokiej klatce piersiowej. Samce osiągają w kłębie od 66 do 71 cm, a ich waga może dochodzić do 55 kg, co czyni je prawdziwymi gigantami wśród psów typu szpic. Charakterystyczną cechą odróżniającą je od kuzynów z Japonii jest czarna maska, która u Akity amerykańskiej jest nie tylko dopuszczalna, ale wręcz pożądana. Ich szata jest dwuwarstwowa, z gęstym, miękkim podszerstkiem i nieco bardziej szorstkim włosem okrywowym, co pozwala im przetrwać w ekstremalnych warunkach pogodowych. To psy, które historycznie były wykorzystywane do polowań na grubą zwierzynę oraz jako niezłomni stróże domostw. Współcześnie są uznawane za rasę oddzielną przez większość światowych organizacji kynologicznych, co podkreśla ich unikalną tożsamość wizualną i charakterologiczną. Ich budowa jest zwarta, z mocnym kośćcem i wysoko osadzonym, dumnie zwiniętym nad grzbietem ogonem. To połączenie siły i elegancji sprawia, że akita amerykańska jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych ras na świecie, choć jej posiadanie wiąże się z ogromną odpowiedzialnością prawną i społeczną w wielu krajach. Profil fizyczno-psychologiczny. W codziennym życiu akita amerykańska zajmuje przestrzeń nie tylko swoimi gabarytami, ale przede wszystkim specyficzną energią. To pies, który rzadko bywa nadaktywny wewnątrz domu, preferując obserwację otoczenia z jednego, strategicznie wybranego miejsca. Jego obecność jest cicha, ale bardzo wyraźna. Psychologicznie to zwierzę o niezwykle wysokim progu pobudliwości, co oznacza, że rzadko reaguje na błahe bodźce, ale gdy już uzna coś za zagrożenie, jego reakcja jest błyskawiczna i zdecydowana. Nie oczekuj od niego wylewności w stosunku do obcych. Akita amerykańska zachowuje dystans, który dla wielu może wydawać się wręcz wyniosły. Wobec własnej rodziny jest lojalna, ale na własnych zasadach nie szuka poklasku i nie wykonuje poleceń tylko po to, by sprawić ci przyjemność. Wymaga zrozumienia jej naturalnej potrzeby autonomii. Fizycznie potrzebuje regularnego ruchu, ale nie jest to pies stworzony do wielogodzinnego biegania przy rowerze, raczej do intensywnych, eksploracyjnych spacerów, podczas których może realizować swoje potrzeby węchowe i stróżujące. To pies jednego właściciela, który akceptuje resztę domowników, ale zawsze szuka tej jednej, stabilnej osoby, która będzie punktem odniesienia w jego świecie. Najczęstsze pytania przed wyborem.
Czy jesteś gotowy na psa, który niemal zawsze wygrywa siłowo? Posiadanie akity amerykańskiej to świadomość, że na drugim końcu smyczy masz zwierzę, którego masa i siła mogą w ułamku sekundy stać się niemożliwe do opanowania tradycyjnymi metodami. Jeśli nie masz wystarczającej krzepy fizycznej lub nie zainwestujesz w naukę chodzenia na luźnej smyczy od pierwszych miesięcy życia, każdy spacer będzie walką o przetrwanie. To nie jest kwestia agresji, ale masy, która pędząc za wiewiórką lub innym psem jest w stanie przewrócić dorosłego mężczyznę. Jak bardzo cenisz sobie spokój podczas spacerów w obecności innych zwierząt? To jedno z kluczowych pytań. Akita amerykańska rzadko toleruje inne psy, zwłaszcza tej samej płci, a jej instynkt łowiecki jest niezwykle silny. Jeśli twoją wizją posiadania psa są wspólne zabawy na wybiegu dla psów lub luźne mijanie się z sąsiadami na wąskim chodniku, ta rasa szybko zweryfikuje twoje plany. Każde wyjście z domu to konieczność pełnego skupienia i przewidywania ruchów innych uczestników ruchu. Czy twój dom jest gotowy na obecność cichego, ale nieustępliwego stróża? Akita amerykańska nie szczeka bez powodu. Jej stróżowanie jest instynktowne i bardzo skuteczne. Musisz się zastanowić, czy jesteś w stanie zarządzać psem, który może uznać twoich gości za intruzów, jeśli nie zostaną odpowiednio wprowadzeni. To pies, który pilnuje nie tylko terenu, ale i zasobów, co wymaga od właściciela dużej wiedzy na temat komunikacji psów i wczesnej socjalizacji. Ile czasu i cierpliwości masz na pielęgnację gęstej, dwuwarstwowej szaty? Choć akita amerykańska na co dzień nie wymaga skomplikowanych zabiegów fryzjerskich, dwa razy w roku przechodzi proces linienia, który można określić jedynie mianem lawiny futra. Ilość podszerstka, który ląduje na dywanach, meblach i w jedzeniu, jest przytłaczająca. Jeśli sterylna czystość w domu jest dla ciebie priorytetem, obecność tego psa będzie stałym źródłem frustracji. Jak poradzisz sobie z psem, który nie potrzebuje twojej aprobaty, by podjąć decyzję? To nie jest labrador, który patrzy ci w oczy pytając, co może dla ciebie zrobić. Akita amerykańska analizuje sytuację i jeśli uzna, że twoje polecenie jest nielogiczne lub niepotrzebne, po prostu je zignoruje. Trening z tą rasą to nie tresura. To negocjacje oparte na szacunku i jasnych zasadach. Czy masz w sobie dość pokory, by współpracować z partnerem, a nie z podwładnym? Zaskoczenia i nieporozumienia. Nieporozumienie. Akita amerykańska to po prostu większa i bardziej kolorowa wersja akity japońskiej. Rzeczywistość. To psy o zupełnie innym temperamencie i dynamice ruchu. Dlaczego tak jest? Amerykańska linia była selekcjonowana pod kątem masy i siły stróżującej, co zaowocowało psem o mniejszej reaktywności niż typ japoński, ale o znacznie większym potencjale niszczycielskim przy braku prowadzenia.
Co pomaga w praktyce? Wybór hodowli, która kładzie nacisk na cechy charakteru typowe dla danej linii, a nie tylko na spektakularny wygląd. Zaskoczenie. Higiena godna domowego kota. Rzeczywistość. Akita amerykańska potrafi spędzać godziny na wylizywaniu swojego futra i dbaniu o czystość łap. Dlaczego tak jest? Szpice, do których należą akity, mają naturalną skłonność do dbania o higienę, a ich sierść posiada właściwości samoczyszczące z błota i kurzu. Co pomaga w praktyce? Regularne szczotkowanie wystarcza, by pies wyglądał nienagannie, a częste kąpiele są wręcz niewskazane dla struktury ich włosa. Nieporozumienie. To idealny pies do życia wyłącznie w kojcu lub na zewnątrz, ponieważ ma gęste futro. Rzeczywistość. Akita pozostawiona sama sobie na zewnątrz staje się reaktywna i nieszczęśliwa. Dlaczego tak jest? Mimo swojej niezależności rasa ta niezwykle silnie potrzebuje bliskości stada, a izolacja prowadzi do problemów behawioralnych i nadmiernej agresji terytorialnej. Co pomaga w praktyce? Zapewnienie psu swobodnego dostępu do domu, gdzie może być częścią życia rodziny, zachowując jednocześnie swoje miejsce do obserwacji ogrodu. Zaskoczenie. Strategiczne milczenie jako cecha rasy. Rzeczywistość. Akita amerykańska rzadko szczeka, nawet gdy ktoś przechodzi obok bramy. Dlaczego tak jest? Jako pies wyhodowany do polowania i poważnego stróżowania, Akita nie marnuje energii na ostrzeganie, dopóki nie uzna, że sytuacja wymaga realnej interwencji. Co pomaga w praktyce? Nauczenie się odczytywania subtelnych sygnałów ciała psa, takich jak ułożenie uszu czy sztywność postawy, które u tej rasy zastępują głośne szczekanie. Nieporozumienie. Każda akita amerykańska to urodzony morderca innych zwierząt. Rzeczywistość. Odpowiednio prowadzona akita może tolerować zwierzęta domowe, z którymi się wychowała. Dlaczego tak jest? Silny instynkt terytorialny i łowiecki można kanalizować poprzez mądrą socjalizację, choć nigdy nie należy mu w pełni ufać w relacjach z obcymi zwierzętami. Co pomaga w praktyce? Wczesne wprowadzanie szczeniaka w różnorodne środowiska i kategoryczne przestrzeganie zasad bezpieczeństwa w miejscach publicznych. Akita amerykańska a dzieci. Relacja oparta na dystansie, nie na zabawie. W relacji z dziećmi akita amerykańska nie jest pluszową nianią, lecz dumnym, milczącym obserwatorem, który rzadko wybacza naruszanie swoich granic. W klasycznym domu jej zachowanie to balansowanie między bezgraniczną lojalnością a potrzebą absolutnej autonomii. Akita postrzega dzieci jako członków stada, których należy pilnować, ale niekoniecznie słuchać czy akceptować jako partnerów do wygłupów. Jej reakcje są zero-jedynkowe. Pies potrafi przez wiele godzin trwać w stoickim spokoju, by w ułamku sekundy bez długiego warczenia czy ostrzegania postawić twardą granicę, gdy poczuje się osaczony lub gdy dziecko naruszy jego strefę komfortu, na przykład podczas snu lub jedzenia.
To rasa o niskiej tolerancji na chaos, piskliwe dźwięki i gwałtowne ruchy, które mogą w niej aktywować instynkt kontroli lub stróża. W praktyce oznacza to, że w domu z Akitą właściciel musi pełnić funkcję aktywnego dyplomaty i bufora. Nie można liczyć na to, że pies sam się dogada z dzieckiem. To ty musisz zarządzać przestrzenią, pilnując, by legowisko Akity było dla niej azylem nietykalnym. Akita kocha swoje dzieci w sposób surowy, może pilnować ich snu pod drzwiami pokoju, ale jednocześnie nie pozwolić sobie na założenie opaski z uszami królika. Decyzja o tym psie przy dzieciach to wybór relacji opartej na wzajemnym szacunku do granic, gdzie margines błędu w komunikacji jest znacznie mniejszy niż w przypadku ras nastawionych na bezwarunkową uległość. Podsumowanie. Decyzja o zaproszeniu Akity amerykańskiej do swojego życia to podjęcie zobowiązania, które zmieni twoją codzienność na wielu poziomach. To nie jest rasa dla kogoś, kto szuka łatwego posłuszeństwa i przewidywalności na każdym kroku. To pies dla osób, które cenią sobie siłę charakteru, spokój i lojalność, która nie jest tania, bo trzeba na nią zapracować każdego dnia. Akita amerykańska to lustro twoich własnych emocji. Jeśli jesteś niepewny, ona przejmie stery. Jeśli jesteś agresywny, ona odpowie tym samym. To fascynująca podróż w głąb psiej natury, która uczy szacunku do inności i pokazuje, że prawdziwa więź nie wymaga ciągłych komend. Czy jesteś gotowy stać się liderem dla niedźwiedzia w psiej skórze? Ta decyzja ze wszystkimi swoimi konsekwencjami ostatecznie zostaje po twojej stronie.